Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak. Ważny komunikat wyborczy. Nie będzie już regularnych programów Musisz to wiedzieć do szóstego września. Choć w niektóre komunikaty postaram się wpleść rzeczy ważne, ale tylko hasłowo. I taki właśnie mamy tutaj przypadek. Ten pan, którego widzicie Państwo teraz na ekranie, to pan Terry Gou, multimiliarder z Tajwanu, założyciel firmy Foxconn. To największa firma, która produkuje procesory. Zatrudnia siedemset tysięcy ludzi. Musi być łebski. Musi być łebski. Nie dałby rady tego dokonać. Nawet jak na samym początku był w pewnym układzie politycznym, bo był, od lat siedemdziesiątych był członkiem nacjonalistycznej, <laughs> podkreślam, nacjonalistycznej partii Kuomintang z Tajwanu. Proszę Państwa, skrajny nacjonalizm zawsze jest pod protektoratem Wall Street. Tak samo jak skrajna tak zwana lewicowość zawsze jest pod protektoratem Wall Street. Pieniądze Wall Street dają ochronę i wynajmują skrajnych nacjonalistów. Oni będą zawsze im do czegoś potrzebni. Więc uważajmy, uważajmy na skrajności, na ekstremizm. Mamy problem z ekstremistami. Z nas wszystkich chcą zrobić ekstremistów. PiS przestraszył część elektoratu, ta pobiegła do P O. P O przestraszyła część elektoratu, ta pobiegła do PiSu. E, I tworzą spolaryzowane, podzielone, ekstremistyczne społeczeństwo. No a my, ci pośrodku, ci, którzy widzą bezsens jednej i drugiej ideologii, no musimy to jakoś ogarnąć. Proszę Państwa, pan Terry Gou nie mógł się doprosić, żeby ta ich nacjonalistyczna partia Tajwanu, Kuomintang, wystawiła go w wyborach. Postanowił sam walczyć o prezydenturę na Tajwanie. I to, co pan Gou mówi, jest, proszę Państwa, spójne z naszymi poglądami, z naszą wiedzą. Tajwan nie może stać się nową Ukrainą i nie pozwolę Tajwanowi stać się właśnie następną Ukrainą.
Terry Gou mówi: błagam naród tajwański, aby dał mi cztery lata. Obiecuję, że przyniosę pięćdziesiąt lat pokoju w cieśninie tajwańskiej. To jest bardzo ważne. Błagajmy wszystkich, żeby nam dostarczyli podpisy. To się da. Już widzimy po tych pierwszych kontaktach z ludźmi, że już i opór do podchodzenia do obcych pozornie ludzi jest mniejszy. Jeżeli dodatkowo wszyscy się wysilimy, bo już jesteśmy na półmetku, jeżeli chodzi o ilość podpisów. Zostało kilka dni. Jeżeli każdy z nas dodatkowo wyżebrze, wybłaga dwadzieścia podpisów, zarejestrujemy w dwudziestu jeden okręgach nasze listy. To jedyna i ostatnia szansa. Jest trudno. Zostali wystawieni do wyścigu wyborczego ludzie, którzy, proszę Państwa, udają, udają tylko e, naszych przyjaciół. Pazerni na kasę, zrobią wszystko, zeszmacą się, każdy ekstremizm wypowiedzą dla kasy. Nawet, e, nawet łamią prawo. W ostatniej chwili rzutem na taśmę niektórzy zostali wystawieni, mimo że nie mieli zarejestrowanych jeszcze komitetów, już zbierali podpisy. Morawiecki udaje, że nie widzi. P K W udaje, że nie widzi. Ziobro udaje, że nie widzi, bo są do czegoś potrzebni systemowi, który udaje, że nie widzi. Tylko ruch dobrobytu i pokoju. Mamy już tak wielki wysiłek poniesiony, żeby te podpisy były. Proszę Państwa, nie może tak być, że jeden podpis zdołaliście zebrać, albo dwa. Niektórzy już oczywiście nie zdążą, nie ma, już nie ma czasu na wysyłanie podpisów do centrali. Teraz już trzeba te podpisy zanosić do lokalnych koordynatorów, lokalnych pełnomocników, bo nie wyrobimy z przekazaniem tych podpisów. Jak ktoś jeszcze jest w stanie do... No nie, nie jest w stanie, już nie ma takiej możliwości, już nie ma takiej możliwości. Teraz już tylko do lokalnych koordynatorów. Proszę Państwa, jak nie obronimy pokoju, to, to oni nas pozabijają. Ten łebski człowiek, Terry Gou, wie, co mówi. Szykowane są wojny. Odpowiedni, twardzi, uparci ludzie są nam w tej chwili niezbędni, żebyśmy mogli przeżyć. Proszę Państwa, premier Morawiecki ogłosił budżet na następny rok.
sto siedemdziesiąt miliardów deficytu. Świat takie oczy zrobił. Skąd Polska ma spłacić takie długi? Proszę Państwa, te długi są nie do spłacenia. One są nie do spłacenia. Jest prosty, logiczny na to dowód. Z roku na rok, z budżetu na budżet mamy coraz większe zadłużenie. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości ten dług skoczył w kosmos, wystrzelił w kosmos. Tak rządzić to każdy głupi by potrafił. Każdy głupi by potrafił. Skoro nie byliśmy do tej pory w stanie zredukować naszego długu, który na nas ciąży jako obywatelach, to znaczy, że on jest już, on już był nie do spłacenia. A Morawiecki to jeszcze przegiął. Proszę Państwa, jeżeli ktoś dał Morawieckiemu tak duże pieniądze, żeby mógł utrzymać się u władzy, czyli tymi pieniędzmi przekupić społeczeństwo, wygrać wybory łapówką, to znaczy, że ma jakiś plan. I ja obawiam się, że ten plan rozszyfrowałem. Być może, że się mylę, ale wydaje się to logiczne i nie potrafię obalić tej hipotezy. Jeżeli te długi są nie do spłacenia, a już wiemy, że są, to przecież ktoś nie dał tego na piękne oczy. Ten ktoś, skoro ma takie pieniądze, dysponuje takimi pieniędzmi, musi znać się, proszę Państwa, na psychologii społeczeństwa. Doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że gdy przyjdzie czas oddawania tych pieniędzy, społeczeństwo, tak polskie społeczeństwo może powiedzieć: nie, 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 nie. To były długi na przekupstwo polityczne, to były długi na imprezki, to były długi dla waszych firm, na dotacje. Nie, my nie będziemy tego spłacać. Tak społeczeństwo powie. Społeczeństwo polskie także zareaguje negatywnie na to, gdyby rząd chciał spłacić długi zasobami, tym, co jest w ziemi. No już kiedyś zrobili poligon doświadczalny i e, pamiętamy, jak się zachowaliśmy, że Konfederacja ledwo, ledwo się wykaraskała. Czas minął, emocje opadły, ale tak dużych długów, e, jeżeli chodzi o obecne zadłużenie, które Morawiecki w naszym imieniu zaciąga, nie spłacimy niczym i złóż nie oddamy. Oni to doskonale wiedzą. Oni to doskonale wiedzą. Bo tylko już można złożami spłacić te długi.
No to gdyby wymienić społeczeństwo, które da pozwolenie na spłatę tych długów na ludzi obcych z biedniejszych krajów, którzy będą zapieprzać jak osiołki i tak się będą z tego cieszyć, bo tam u siebie mieli brud i smród. No to wtedy takie nowe społeczeństwo polskie, nowy naród polski, a widzimy, do czego PiS w tej chwili zmierza, dałoby przyzwolenie. Dobra, weź te sety złoża, to i tak nie moje było. No więc, gdyby się udało pozabijać nas na wojnie, a idziemy prostą drogą do wojny, to ci nowi Polacy dadzą przyzwolenie. I będzie to w interesie wielkiego kapitału, żeby wymienić społeczeństwo i odzyskać inwestycje w postaci kredytów dla Mateusza Morawieckiego? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, już się mówi, że to się nie skończy na stu siedemdziesięciu miliardach, że to będzie dwieście pięćdziesiąt miliardów. Gigantyczne zadłużenie państwa tylko po to, żeby ktoś mógł się utrzymać u władzy. Proszę Państwa, spójrzcie, co robią w tej chwili politycy Prawa i Sprawiedliwości. Gdzie nie włączę, tam oni mówią, no moim obowiązkiem jako posła, tu cytat z Gębickiej, z Włocławka, jest e, uświadamiać, jak duże pieniądze poszły w rozwój regionu i ile pieniędzy daliśmy na to. Oni, proszę Państwa, oni teraz mówią ciągle o pieniądzach. Oni doskonale sobie zdają sprawę z tego, że wydali mnóstwo pieniędzy w celu wyborczym. W celu wyborczym. Rozmawiałem z jedną osobą, <clears throat> która próbowała na komendzie podpisy uzyskać, bo proszę Państwa, to nie jest polityka, to, jest, to są prawa obywatelskie. Nie, każdy obywatel ma prawo i nie wolno nic mu zrobić, dać poparcie komitetowi, który startuje w wyborach. A ten, który zbiera podpisy, jest traktowany jako osoba urzędowa, proszę Państwa. Jesteście osobami urzędowymi, którzy zbieracie podpisy. Macie gwarantowaną nietykalność. I na tej komendzie nie chciano dać podpisów, bo nie wiadomo dlaczego. No i to wytłumaczył kolega tej dziewczyny, policjant, mówi, policja dostała potężne pieniądze. A policja teraz jest zapisem. Proszę Państwa, ewidentne przekupstwo. Ewidentne przekupstwo. I teraz mam pytanie do tych oczywiście niektórych policjantów, może nawet <laughs> większości. Jak to stróż prawa daje się przekupić? Jak to? Jak to? No, słabe, prawda?
Zobaczymy po wszystkim, jak stróże prawa będą zagonieni do, jak to tam na Ukrainie, batalionów uderzeniowych. Batalionów uderzeniowych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Proszę Państwa, Platforma będzie tak samo rządziła jak Mateusz Morawiecki. Będzie kontynuowała to, co robi Mateusz Morawiecki. Nie ma alternatywy oprócz ruchu dobrobytu i pokoju, ale do tego potrzebujemy, żeby każdy przyniósł po te dwadzieścia podpisów. To jest bardzo ważne. <clears throat> I wyznaczam kalendarz. A, jeszcze wspomnę Państwu o dziwnym e, zbiegu okoliczności. Musicie to pamiętać. Jakoś na kilkanaście dni przed ogłoszeniem nowego budżetu, czy tego z tym deficytem gigantycznym przez Mateusza Morawieckiego premiera, jakoś tak przypadkiem pan Mentzen pytany jest przez któregoś dziennikarzy, co myśli na temat e, długu publicznego. I co po, pamiętacie Państwo, co powiedział pan Mentzen? Dług publiczny może być znacznie większy niż ten, co teraz mamy. To nic takiego, nic strasznego. Nic strasznego, panie Mentzen, tak? Wytłumaczyłem, z czym się łączy tak duże zadłużenie. A z usunięciem społeczeństwa, które nie pozwoli spłacić tych pieniędzy. To nic strasznego, tak? Ta moja hipoteza, że będą musieli nas zabić, bo my się nie zgodzimy, a nowi Polacy się zgodzą. To nic strasznego. Jaki przypadek, że zapytano pana Mentzena o zadłużenie Polski. Pan Mentzen powiedział, że to nic strasznego. W związku z tym elektorat antysystemowy Konfederacji przyjął na miękko coś, co za moment Morawiecki ogłosił przy ogłoszeniu budżetu państwa. Dziwny zbieg okoliczności, przyznajcie Państwo. Dziwna odpowiedź pana Mentzena. I chwilę później Morawiecki rekordowy deficyt budżetu ogłasza. Ja wiem, jak się takie rzeczy robi i wiem, znam, czuję i znam tę całą psychologię manipulowania tłumem. To nie był przypadkowy zbieg okoliczności, panie Mentzen. Pana odpowiedź była skandaliczna. Te długi są już niespłacalne. Jedyna możliwość, żeby uniknąć krwawych odsetek, od których już będziemy orać jak, orać jak zwierzęta, to jest po prostu wypięcie się na te długi, jak to zrobiło wiele różnych państw. Bo to nie były długi brane na rozwój, na powiększanie dobrobytu obywateli. To były długi zaciągane na wille za granicą dla klasy politycznej. Nie dla społeczeństwa to było. To było dla autorytetów, żeby mogły uwić sobie bezpieczne gniazdka za granicą, a nam tłumaczyć, że jest dobrze. To po to było, panie Mentzen. <clears throat> Proszę Państwa, kalendarz wyborczy jest bardzo prosty. Zostało już kilka dni i to, co powiem, jest niezwykle ważne. <clears throat> Dziś mamy trzydziestego pierwszego sierpnia. To jest ostatni dzień sierpnia. Jutro będzie pierwszego września. To jest piątek. Proszę Państwa, PiS zrobił wszystko, żeby okiwać demokrację. Symboliczna data, pierwszego września, początek roku szkolnego, przeniesiono na czwartego września. Rozmawiam z jedną osobą w celu właśnie pozyskania podpisów i mi mówi, tak, dam ci radę załatwić ileś podpisów, ale dopiero czwartego września, bo się rok szkolny zaczyna. Bo wtedy się ta osoba spotyka z nauczycielami we własnej szkole, z rodzicami w tej szkole i z tymi uczniami, którzy skończyli osiemnasty rok życia, czwarte klasy techników, liceów. Zobaczcie, nawet pierwszego września przerzucili na czwartego września, żeby utrudnić akcję zbierania podpisów. Dlatego dziś my musimy to nadrobić. Błagam, dwadzieścia podpisów. I nie będzie tego całego zagrożenia. Ja nie straszę, proszę Państwa, to wszystko, co mówię, to jest logiczne. Przemyślcie to, spróbujcie to podważyć. To wszystko się składa w logiczną całość. Wracam do kalendarza. Proszę Państwa, ci z Państwa, którzy wysłali na adres Włocławek Broniewskiego pięć, siedzibę komitetu, zebrane podpisy, to dobrze, to one już niech idą. Ale już nie ma czasu na wysłanie tego ponownie, ponieważ e, dziś jest czwartek, jutro jest piątek i te podpisy dopiero mogą przyjechać w poniedziałek czwartego. Więc nie przestawajcie zbierać, absolutnie, zbierajcie je, ale te podpisy już dostarczycie w waszych okręgach koordynatorom, którzy są podani na naszej stronie w w w kropka k w w d i p kropka p l. Pod materiałem jest link do naszej strony. Tu znajdziecie zakładkę koordynatorzy Wykruszyli nam się niektórzy koordynatorzy, tak jakby niechcący oczywiście, chcieli nam podłożyć nogę na ostatniej prostej. Dziwne to jest. Tyle miesięcy, tyle miesięcy e, wytrzymywałem, proszę Państwa, wytrzymywałem i patrzyłem na te ich beznadziejne posunięcia. E, w kampanii wyborczej trzymam język na kłódkę, choćbym niektórym wygarnął, a tu się okazuje, że proszę, on e, rzuca tę funkcję na ostatniej prostej. Dziwne, prawda? Proszę Państwa, za moment będą wybory samorządowe. Wszyscy wiemy, że według prawa, jak ktoś zostanie radnym, nie będzie podlegał brance w razie wojny na śmierć. Ci wszyscy z Państwa, którzy jesteście zasłużeni już w tej kampanii zbierania podpisów, dostaniecie miejsca biorące i już nie przechodnie. Po prostu dostaniecie jedynki we własnych gminach. Zostaniecie radnymi z gigantycznym poparciem Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Przez te następne kilka miesięcy Ruch Dobrobytu i Pokoju rozwinie się do postaci gigantycznej. To, co, to, co my zrobiliśmy y, jako Ruch Dobrobytu i Pokoju, proszę Państwa, to już jest dowód na to, że to jest siła, że to jest duża organizacja. Do wyborów samorządowych urośniemy bardzo w siłę, bardzo w siłę. Dostaniecie nagrodę. Warto teraz poświęcić się dla kampanii wyborczej, dla tych podpisów i doprowadzić do rejestracji list w przynajmniej dwudziestu jeden okręgach. Nie ma takiej możliwości, że jak ktoś się postarał, e, harował, miał efekty, to że ktokolwiek, nie doceniwszy go, gdzieś go odsunie, wyrzuci. Ja jestem gwarantem tego, że ja jestem gwarantem tego, że e, tą jedynkę będzie miał, będzie radnym, zachowa skórę. Takich ludzi tak w ogóle to potrzebujemy jako e, obywatele w radach, właśnie takich skutecznych. Więc, proszę Państwa, wracam do kalendarza, bo to jest bardzo ważne. <clears throat> W całej Polsce, to jest informacja do naszych koordynatorów, zarządów, w całej Polsce organizujemy w najbliższą niedzielę, to jest bardzo ważne, w najbliższą niedzielę sztab wyborczy. Cała niedziela, proszę Państwa, to jest jedyny taki okres, trudno. Pójdziecie sobie do kościoła w innych godzinach, jak my tu do wiernych Kościoła katolickiego czy innych religii mówię. Proszę Państwa, całą niedzielę robimy sztaby wyborcze. W tych sztabach wyborczych będzie przynajmniej kilka osób. To może być mieszkanie, To może być dom, to może być garaż, taka mm, posiadówka w garażu, ale cały dzień. To nawet można, proszę Państwa, miło spędzić taką niedzielę, miło spędzić, ale nie może być to jedna osoba, która w takim sztabie, w danym okręgu będzie odbierała podpisy od wszystkich, którzy do niedzieli jeszcze będą zbierać. Do niedzieli będą zbierać. A potrzebni są ludzie do, jako kierowcy do przywożenia, rozwożenia tych, tych podpisów od ludzi do sztabu. W sztabie muszą być przynajmniej dwie, trzy osoby, które będą odbierały od osób, które zbierają podpisy, telefony komisyjnie, na głośno mówiącym, żebyśmy y, i zapisywane, ile, po ile podpisów jedzie kierowca, czy ile podpisów ktoś przywiezie. To wszystko musi być zapisywane. Podpisy chronimy, te, które odbierzecie w miejscu, żeby ktoś nie wbiegł i nie porwał tych podpisów. Bo proszę Państwa, w poniedziałek będziemy już e, składali dokumenty do lokalnych delegatur Krajowego Biura Wyborczego w waszych okręgach. Nie w żadnej centrali, w waszych okręgach. Jest czterdzieści jeden delegatur głównych plus delegatury pomocnicze. Pamiętajcie, że się składa to w głównych. Tak dla przykładu. We Włocławku jest delegatura K B W, ale pomocnicza. I tak trzeba jechać do Torunia, do tej głównej delegatury terenowej, żeby złożyć dokumenty. Proszę Państwa, ta niedziela też będzie niezbędna do tego, żeby zgłosili się do tych naszych sztabów niedzielnych, do tych mieszkań, domów, garaży. Nawet pod wiatą można przy pomocy też samochodów się gdzieś ustawić, bo to będzie ileś godzin, tak? To będzie ileś godzin. Te sztaby będą obsługiwały też kandydatów na posłów. Kandydat na posła będzie musiał wypełnić pewne dokumenty. To sztaby będą poinformowane, co trzeba będzie wypełnić. Podstawowe dokumenty wyborcze plus oświadczenie. Oświadczenie jest niezbędne. Proszę Państwa, jesteśmy nowym tworem. Właśnie się poznajemy. Są wśród nas różni ludzie. Często źli. No może nie tak często, bo odsetek mamy e, mały takich e, typków, e, tak jak i mieliśmy bardzo mały odsetek odrzuceń podpisów.
Oświadczenie o tym, że jak się nie przekaże mandatu dla następnej osoby w kolejności pod względem wyniku z tej listy, oficjalnie będzie można nazywać taką osobę szują i oszustem, bo cała lista, cały komitet, wszyscy ludzie pracowali, żeby on mógł wystartować. Wszyscy zbieraliśmy podpisy. Nie może nie zdać, to jest oszustwo. To jest nasza umowa społeczna. Do tego jeszcze mm, poprzemy to e, jakąś wpłatą na jakieś stowarzyszenie czy fundację. E, myślę, że wśród nas będą osoby, które będą potrzebowały takiego wsparcia w razie, gdyby oszust i szuja znalazły się w naszych szeregach. Już paru e, usunęliśmy. Także zbieramy, proszę Państwa, podpisy w czwartek, czyli dziś, w piątek, czyli jutro, w sobotę, pojutrze, ale już w niedzielę musimy je dostarczyć do naszych sztabów. W tym też będą pomocni ludzie, którzy dysponują samochodem czasem. E, może się uda jakieś zwroty za paliwo też zrobić. Proszę Państwa, bo w niedzielę, jak dokonamy tych wszystkich formalności, podliczeń podpisów, liczę, że przy tej mobilizacji, jeżeli dwadzieścia, dwadzieścia zaledwie, każdy z nas jeszcze dodatkowo, ja dam radę, ja dam radę, może nawet dwadzieścia pięć dam radę, e, to, to w poniedziałek już będziecie to składać w delegaturach K B W. Może tak być, że będą jakieś braki do usunięcia. Musimy mieć czas jeszcze ten piąty, czyli wtorek, na ich usunięcie, a może jeszcze i środa. To będzie jeszcze czas, żeby gdy okaże się, że jednym z braków był brak wystarczającej ilości podpisów, to jeszcze będzie czas, żeby te parę podpisów dopchnąć. Proszę Państwa, naprawdę mamy po dwa trzy tysiące. Jeszcze nie spłynęły te podpisy, bo jeszcze tych sztabów nie było, które przecież już wcześniej ogłaszałem. Jesteśmy u progu. Wykonaliśmy gigantyczny wysiłek, ale jeszcze tylko troszkę. Już nie za dużo. Jeszcze tylko dziesięć procent tego, co planowaliśmy zrobić. I mamy to. A po szóstego września zobaczycie, zupełnie inaczej będzie już się nam perspektywa naszej przyszłości przedstawiała. Mądrzy ludzie widzą, do czego to zmierza. Pantery Go wyraźnie mówi, będzie wojna. Łebski facet musi to widzieć, musi coś wiedzieć. Pomóżcie jeszcze te dwadzieścia podpisów i będzie dobrze.